Razem z masażystką Luizą Strąg, która wie wszystko o ciele i o tym, co nasze ciało pamięta, zachęcam Państwa serdecznie do przeczytania książki Pomysłowi kreatywni Tomka Słodkiego. Ja także jestem jedną z bohaterek tej książki. Opowiadam w niej o moim pomyśle na biznes, o szkole językowej Richardson School. Zapraszam.
Jak to się dzieje, że z bardzo rozpoznawalnej prezenterki telewizyjnej, dziennikarki, zakłada się własną szkołę językową?
No wiesz, czasami potrzeba płodozmianu, 25 lat w jednym miejscu z krótką przerwą na telewizję komercyjną, no to chyba już wystarczająco. Tak sobie pomyślałam, że jestem jednak filolożką z wykształcenia i języki to jest i moja pasja, i coś, co umiem robić i może warto tego spróbować. Natomiast muszę Ci powiedzieć, że nie przypuszczałam, że tak mi się będzie to podobało, że będę miała taką dziką frajdę ucząc ludzi języków obcych i obcokrajowców języka polskiego, bo tego też w Richardson School uczymy. Do zobaczenia w świecie pomysłów i kreatywności. Bardzo serdecznie Państwa pozdrawiam. Monika Richardson.
Nazywam się Camilo Castro, jestem z Kolumbii, mam 33 lata.